Wyprawa w przeszłość.
Mam coś. Znowu tylko stary rondel. Myślałam, że to będą prawdziwe wykopaliska, a okazuje się, że grzebiemy w śmietniku.
Och, mi, co ty pleciesz? Przecież to niemożliwe. Przypomnij sobie, co mówił tatuś. Tu na tym terenie przed wiekami osiedlili się nasi przodkowie.
Właśnie, w tej ziemi są nasze korzenie, nasze dziedzictwo.
O rety, patrzcie!
Ryjku, znalazłeś coś?
Zobaczcie. Jakie cenne.
Ojej, Hatifnatowie, zdaje się, że niechcący odkopaliśmy jakieś ich skarby. Przepraszamy! Już je odkładamy na miejsce.
Zobaczcie, zobaczcie! Oto znalezisko pamiętające epokę pierwszej dynastii Muminków. Może to być fragment amfory lub wazy. W każdym razie to ważne odkrycie. Czujecie zapach minionych wieków historii?
Ja czuję zapach ziemi i stęchlizny.
Czy to czasem nie jest kawałek rozbitej filiżanki? Dam głowę, że gdzieś już widziałam ten wzorek.
<laughs> Wykluczone. Wydaje ci się.
Czyżby to ta muminka?
Już wiem. Najłatwiej przekonamy się, czy to jest naprawdę coś starożytnego, jeśli sami przeniesiemy się w czasy starożytne.
Tak, istotnie, Muminku, twemu rozumowaniu trudno jest odmówić słuszności. Najlepiej zobaczmy na własne oczy, jak nasi przodkowie zdobili swe naczynia. A więc, moi drodzy, nie ma na co czekać. Gdy wzywa nas historia, bądźmy posłuszni.
Wybieracie się w przeszłość? Czy można wiedzieć, w jak daleko? Szkoda, że mnie nie uprzedziliście, zrobiłabym wam kanapki na drogę.
Ależ moja droga, nie bądź śmieszna, nie jedziemy na piknik.
Wiem, jednak zawsze...
Oj, ten dzisiejszy upał mnie chyba wykończy. A uruchomić taką maszynerię wcale nie jest łatwo.
O, nie chcę ruszyć, kochanie. Pozwól, ja sobie z nią poradzę. Często ją naprawiałam, gdy była jeszcze maszyną do szycia. O, już się odblokowała, a nie mówiłam?
Oho, wspaniale, ale obawiam się, że sprawa wygląda poważniej. Wygląda na to, że mamy także kłopoty z zasilaniem. Silnik nie pracuje, widocznie baterie są za słabe, a ja akurat jak na złość nie mam zapasowych.
Jakby tu podładować te stare... Już wiem!
O, ciekawe, Muminku, skąd weźmiesz błyskawicę?
Błyskawica!
Tak, szkoda, że wcześniej nie wpadłeś na ten pomysł. Burza się właśnie skończyła.
To nie znaczy, że nie nadciągnie następna. Mamy lato, wystarczy się uzbroić w cierpliwość.
Witaj, tato Muminka. Słyszałem o waszych planach. Czeka was niezwykła przygoda.
Może się do nas przyłączysz, Paszczaku?
Nie, dziękuję, ale to nie dla mnie. Mam za dużo różnych obowiązków. Sam rozumiesz, gdybyśmy tak nie wrócili, nie miałby się kto zająć moimi kwiatami.
Tato Muminka, czy to znaczy, że możemy nie wrócić? Tylko nie bujaj, mów prawdę.
Nie ma takiego niebezpieczeństwa. Osobiście zaprojektowałem nasz pojazd.
I niestety, tato Muminka, pewnie jak zwykle zapomniałeś narzędzi.
Och, mój drogi, musisz mi obiecać, że będziecie ostrożni.
Hatifnatowie, jak na zawołanie. Nie wierzę, żeby to był przypadek.
O.
Co się dzieje, tatusiu?
Jesteśmy otoczeni.
Tylko spokojnie, nie ruszajcie się.
Ojej, po co Hatifnatowie się tu zbierają?
To znak, że zaraz uderzy piorun.
Nie bój się, migotko, jestem przy tobie!
Teraz, mamusiu, włączaj!
O, wielkie niebo! O, panie inspektorze, oni naprawdę zniknęli.
Wsiedli do wehikułu czasu i przenieśli się w przeszłość. Dziwnie pomyśleć, że właśnie biorą udział w tworzeniu historii. Hej, tam! Powodzenia!
O, jesteśmy na miejscu.
To tak wyglądała kiedyś Dolina Muminków?
Ojej, to niesamowite! Była wielką, bezkresną pustynią. Jakie to romantyczne, prawda, Muminku?
Romantyczne trele morele, ja tam za żadne skarby nie chciałabym tu mieszkać. Ale gorąco i czuję, że mam w butach pełno piachu.
No cóż, wygląda na to, że czas chyba ustawiliśmy dobrze. Ale uderzenie pioruna musiało przesunąć wskazówki.
Tatusiu, a więc to jest...
Tak, synu, z całą pewnością. To jest pustynia.
No tak, mój drogi. Ale czy wiemy przynajmniej jaka?
Nieważne, i tak zaraz padniemy z gorąca. Królestwo za łyk lemoniady.
Też chce mi się pić.
Mnie też!
O! Migotko, proszę, byście zostały z mamusią Muminka, a mężczyźni pójdą poszukać wody.
Tak jest.
Och, Muminku, naprawdę jesteś taki dzielny.
Tylko nie odchodźcie daleko i pilnujcie się taty.
Piasek mnie parzy, całkiem zaschło mi w gardle i jestem głodny.
Idziemy, idziemy i ciągle tylko pustynia.
A, to Muminka, patrz tam na horyzoncie.
O, co to? O.
O rety ryjku, wygląda jak oaza.
A, będę pił, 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 aż pęknę.
Nie pomyśleliśmy, że trzeba było wziąć ze sobą pojemniki na wodę.
<laughs> A niech mnie gęś kopnie. Przecież dopiero co była to oaza.
Kto ukradł naszą oazę, niech ją odda, bo mnie popamięta!
Uspokójcie się. Niestety to była tylko Fata Morgana.
Fata Morgana?
Tak. Złudzenie optyczne wywołane pragnieniem to częste zjawisko na pustyni. Ale na mój ogon! Coś mi mówi, że gdzieś niedaleko musi tu być woda.
Nie ma ich i nie ma. Gdzie oni łażą tyle czasu? Pośpieszcie się lepiej, bo wyschnę na pieprz.
Och, Mi, nie uważasz, że woda jest najlepszą rzeczą na świecie?
Według mnie jeszcze lepszą. O, wody, wody, dajcie mi wody, bo umrę!
Zobacz, tatusiu, oaza.
Pewnie znowu masz przywidzenia.
Pewnie tak.
O, czekajcie, ale z nas głupcy. Przecież to prawdziwa oaza.
Hurra! Woda, woda, ja piję pierwszy! Sucha studnia to koniec.
Tato, zobacz, orzechy kokosowe.
Co? Oho! Mleko kokosowe ponoć świetnie gasi pragnienie. Jesteśmy uratowani. Idę!
Ja też umiem się wspinać.
A ja zobaczycie, że wdrapię się pierwszy.
Jeszcze trochę, już prawie sięgam. Muminku, Ryjku, nic się wam nie stało?
Jak to nic, tatusiu? Nie udało nam się zerwać kokosów.
Głowa do góry, synu, strącimy je kamieniami.
Świetny pomysł, tato Muminka.
Fu, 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 fu. Szkoda tylko, że na tej pustyni nie ma kamieni.
Nic, tylko ten piasek.
Popatrz, tatusiu, pustynia się rusza.
Jesteś bystrym obserwatorem, Muminku, ale słyszałem, że to zdarza się często. Piasek przemieszcza się pod wpływem wiatru i pustynia się zmienia.
Naprawdę, tatusiu?
To wielbłąd. Nie sądzicie, że mógłby się nam przydać?
A niech mnie, co za uparte zwierzę! No rusz się, podnieś głowę!
Połaskoczę go. Gli, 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 gli.
Dobrze, dobrze, wyciągnij szyję. Wyżej jeszcze troszeczkę. Szkoda, że nie jesteś żyrafą.
Stój, potworze!
Aj, puść mój ogon, boli!
Więc zatrzymaj się i przestań mieszkać, wielbłądzie!
Ach, patrzcie, nawet się nie napiłem i wróciliśmy w to samo miejsce.
Właśnie, ale nie widzę mamy Muminka. Mamusiu!
O, migotka też zniknęła!
Mi, gdzie jesteś? Odezwij się! Mamusiu!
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 Migotko!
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 Mi!
Mała mi!
Mamusiu Muminka!
Widzicie? Widzicie ten wielki cień? Czy myślicie, że mógł je porwać głodny orzeł? Stój! Mów, dokąd zabrałeś mamusię! Mamusiu, migotko!
Mi, nie opuszczaj mnie.
O! Ktoś tu wydeptał ścieżkę. Ślady są całkiem świeże. To chyba ślady...
Co?
To znaczy, że ten ptak wcale ich nie porwał, tak?
Sam nie wiem, to wszystko mi się nie podoba.
Po śladach dotrzemy do prawdy!
Damy podróżują same po pustyni, ależ to nie wypada. Zaopiekuję się wami.
Po moim trupie znamy się na takich jak ty. Nie zwiedziesz nas słodkimi słowkami.
O piękna księżniczko, na twój widok blednie księżyc i gasną gwiazdy.
No owszem, wiem, że jestem ładna, ale żeby aż tak, to prawdy pochlebiasz mi, kawalerze.
Na Allaha uroczy kwiatek rozkwitł na pustyni, jeśli łże najpiękniejsza, niech mnie Allah skaże.
Naprawdę ci się podoba? Co za barbarzyńca, całe szczęście, że nie mówił o mnie.
Miejsce wonnej róży jest w różanej altanie nad szemrzącą fontanną w pałacowym ogrodzie. Pójdź ze mną do mego pałacu.
Nie tak Powiedz najpierw, czy nas też zapraszasz.
Ugoszczę cię słodkimi figami, ptasiego mleka ci nie zabraknie.
A co z nami? To niesprawiedliwe. My też chcemy spróbować tych arabskich przysmaków.
Szlachetny panie, nie zostawiaj nas na pastwę losu wśród piasków pustyni. Umiem cerować, smażyć naleśniki.
No co, ogłuchłeś?
Siadaj, księżniczko.
Decyduj się, albo bierzesz nas wszystkich, albo żadnej.
Naprawdę nie sprawimy kłopotu.
Za duże obciążenie. Chcecie zamęczyć to biedne zwierzę?
Dobry wielbłądek, mądry wielbłądek, wie z kim trzymać. A teraz do pałacu.
Stój, ty niewdzięczny zwierzaku! Księżniczko, przybyliśmy. Witaj w moich progach.
I pchi, to ma być ten twój pałac?
Cicho, cicho mi, nie bądź niegrzeczna.
Właśnie.
Dzień dobry wszystkim. Piękne dziś słońce, ale strasznie gorąco.
Cieszcie się, bijcie pokłony, przybyła do was w odwiedziny zamorska księżniczka. Jeśli to ma być gorące powitanie, to jestem Turkiem.
O rety, długo tak jeszcze będziemy iść po tych śladach.
Na mój ogon, co za koszmarne miejsce. Żar bucha jak z pieca.
Mamusiu, gdzie jesteś?
Aha. I po co mi to było? Co mnie podkusiło, żeby wsiąść do tej piekielnej machiny?
Ryjku, nie płacz tak, to niezdrowo. Wypłaczesz z siebie całą wodę.
Ja chcę do domu! Gdzie ten wehikuł? Ja wracam do domu!
Sam nigdzie nie pojedziesz.
Ładny z ciebie przyjaciel, teraz się wydało!
Ale przecież to ty właśnie chciał...
Dosyć, dosyć, przestańcie obaj. Ledwo opuściliście dolinę, już zapomnieliście, że trzeba sobie pomagać w potrzebie. Chodźcie, szukamy ich dalej.
Ojej, w środku jest nawet całkiem, całkiem.
Mi ciszej.
Dajcie mi znać, jeśli będziecie sobie jeszcze czegoś życzyły. Czujcie się jak w domu.
Jest milszy niż na to wygląda.
Tak, ale zastanawiam się, jaki ma w tym cel.
Och, migotko, niepotrzebnie jesteś taka podejrzliwa.
Niam, niam, pycha, ale to było dobre.
Chciałabym, żeby Muminek i reszta byli tutaj z nami. Ciekawe, gdzie oni się teraz błąkają, biedacy.
Ojej, tak bym zjadł lody. Malinowe, śmietankowe albo czekoladowe. Ojej, tam są lody, Muminku, patrz!
Mnie się zdaje, że widzę namioty.
Ja również. I tym razem to chyba nie jest przywidzenie. To niedaleko, chodźmy.
Idziemy!
Idziemy! Spójrzcie, dziewczynki, jaki ładny wazon. Wiem nawet, jakie kwiaty bym w nim ułożyła.
Śliczny naszyjnik.
Znalazłam lampę, a w lampie siedzi dżin. Wystarczy ją potrzeć i wtedy go uwolnię.
Tam to wcale nie jest żadna czarodziejska lampa. Leć, latający dywanie, rozkazuję ci!
Mi, nie dokazuj. Pamiętaj, że jesteś w tym namiocie gościem.
<laughs> Chciałam sprawdzić, czy to latający dywan przydałby się nam do szukania Muminka.
Wody, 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 wody. Woda!
Nie sięgam!
Wraca mi życie.
O tak, mnie też.
Pogodzimy się. Wy możecie wziąć tamte dwie, ale ta tłusta jest moja. <laughs>
Dobrze, ta nie za młoda, nie za stara, w sam raz dla mnie. <laughs>
A ja wezmę tę małą żmijkę, co tak dużo krzyczy. Wychowam ją sobie. <laughs> Czyżby ci barbarzyńcy mówili o mamusi Muminka?
I o mojej migotce?
Wiedziałem, że zostały porwane.
Musimy je ratować.
Nie mogę wyjąć głowy!
No właśnie i blokujesz moją. Ach, jej.
Ojej, tatusiu, co teraz będzie?
Nie wiem, synu, z głową w dole trudno mi myśleć.
Nic nie widzę.
Tu jest strasznie ciemno!
Nie wpadajmy w panikę.
Co to Zubejdą? Potwór niech nas Allah zachowa! Słyszycie? Potwór!
Oj, oj, boję się, on nas zje, uciekajmy. Oj.
Oj, ale ustalmy, w którą stronę!
Za mną!
Witaj, mój drogi, wiedziałam, że nas znajdziesz.
Powiedzcie, jak nas znaleźliście?
Mamusiu Muminka, musimy uciekać.
Tak prędko? Dlaczego gospodarze są bardzo gościnni?
Moja droga, jesteś wyjątkowo naiwna. To łotry spod ciemnej gwiazdy, a wy zostałyście porwane. Szybko, tędy!
Ej, a ja, zaczekajcie na mnie!
Muminku, Ryjku, kończcie już, pośpieszcie się!
Chcecie, to sobie jedzcie, ale my was zostawimy.
Już idziemy, tylko...
Ach, jeszcze tyle pyszności zostało.
Patrzcie, nasz garbaty przyjaciel!
Allah nam zesłał te wielbłądy.
Gdzie jest ten potwór? Dajcie mi go! A z was co za jedni? Dokąd to się wybieracie z moją księżniczką, światłem moich oczu?
Jestem wdzięczny za opiekę i królewską gościnę, ale pora bym zabrał moją żonę i dzieci do Doliny Muminków. Ja! Stać! Zatrzymać się! Trzymaj się mnie mocno.
Dobrze, mój drogi, byłeś wspaniały. Z tobą nie boję się niczego.
Naprawdę, mamusiu?
<laughs> A teraz oddawaj moją piękną księżniczkę! <laughs>
Abdul!
Ach, to ty, perełko!
A kim jest ta pannica mizernego stanu, którą śmiesz zwać księżniczką? Ledwie się odwrócę, zaraz ci głupstwa w głowie!
Ależ, perełko światłości mego życia, mylisz się, zawsze byłem ci wierny!
Milcz, ty kłamliwy psie!
Przebacz mi, perełko, ten ostatni raz obiecuję, już nigdy więcej!
Och, ten wytworny cylinder, ta szlachetność rysów, spokój oblicza i te oczy tak łagodne, marzycielskie i czułe.
Tak, tak, to cały ja.
Wstydź się! Odebrało ci rozum?
Wybaczy łaskawa pani, ale przed nami daleka droga. Ruszamy!
Ach, nie zostań! Błagam, nie opuszczaj mnie, wielki biały szejku!
Co za dzień! Najwyższa pora wracać do Doliny Muminków.
Ach, przyjemnie było być nazwaną piękną księżniczką.
Pamiętam też bezwstydną pannicę.
Przestałem ufać przyszłości. Teraz wiem, że najlepiej najeść się na zapas. Co w brzuchu, to moje.
Chyba masz rację.
Nie mogliście wcześniej powiedzieć? Gdybym wiedziała, że da się zjeść na zapas, zjadłabym więcej u szejka.
<laughs> Tylko przypadkiem się nie martwcie na zapas. Wracamy prosto do domu.